Tutaj, słuchajcie, po prawej stronie jest rozbita barierka, tam jest ktoś z bronią, także to wcale dobrze nie wygląda. Samochód leży w rowie po prostu. Jakaś ucieczka z miejsca wypadku była. No i teraz jest pytanie, co on tam nabroił. Ja nawrócę, także sobie jeszcze powolutku przejedziemy. Za tymi dwoma panami jest samochód w krzakach, w rowie, z otwartym bagażnikiem. W jaki sposób on się tutaj przedostał, czy wpadł do tego dołu, to nie wiem. To jest wóz z przewodnikiem psów tropiących. To tak sobie tu patrolowali po osiedlu, także myślę, że te poszukiwania tutaj trwają. Teraz to, co widzimy, no to jest wszystko na żywo, tak? No to jest to, co, to, co się wydarzyło nie dalej jak piętnaście minut temu, może dziesięć minut.
To pan nie wie co, tak?
Ja nie wiem, ja tylko byłem tutaj parę minut po i
O, tutaj, o, tu samo wyciągają.
wyciągnięto ten wrak z tego rowu. No i w tej chwili jest przeszukanie tego wozu.